Siemanko, z tej strony WujekRada. Zapraszam na drugą część poradniku dotyczącego malowania midsola. W dzisiejszej części zajmiemy się konkretnie malowaniem midsola, kiedy już mamy go, prawda, przygotowanego do malowania. On jest, widzicie, czyściutki. Moim sposobem, wszystko jest zdjęte, nic tutaj nie ma, nieśmiertelny marker. Tu jest akurat odnowiony już print na nim. No i dobra, i zabierzemy się zaraz do zrobienia tego, ale na początku omówimy, co będzie nam potrzebne, gdyż to jest tak naprawdę podstawa i nie zaczynajcie bez wszystkich rzeczy, które wam zaraz tutaj przedstawię. Otóż tak, na pewno będziemy potrzebowali pędzelka, pędzelka, który nie będzie ze szczeciną, tylko z takim tak zwanym sztucznym włosiem, takim brązowym włosiem. Kupicie go na multirenowacja kropka p l, zaraz wam wrzucę linki. Jednakże, szczerze mówiąc, tam są pędzle, które są już trochę bardziej profesjonalne. Jeżeli nie planujecie malowania midsola bardzo często lub wielu midsoli, lub po prostu chcecie się zabrać za to pierwszy raz i nie wiecie, jak to wyjdzie, nie potraficie się zbytnio z tym obsługiwać, możecie kupić tańsze pędzelki. Na przykład wiem, że w Empiku są zestawy za dwadzieścia pięć złotych, kilka pędzelków i to na początku na pewno wystarczy. Jednak jeśli chcecie bardzo dobry jakościowo pędzel, to zapraszam na multirenowacja kropka p l. Tam są niemieckie pędzle, link w opisie. Potrzebujemy też taśmy, która, że tak powiem, to jest taśma maskująca, to jest taśma malarska inaczej. Powiem szczerze, że ja jej nie używam już teraz. Po malowaniu midsoli tyle, ile ja już malowałem ręcznie, to taśma jest, że tak powiem, zupełnie niepotrzebna mi, ale wam radzę, żebyście na przykład sobie zabezpieczyli na trójeczkach printa, tutaj, tutaj Air Unit, tutaj wiadomo te obszary, tą gumę całą, żebyście to wszystko mieli ładnie, ładnie zabezpieczone, żeby nic się wam nie stało. Dobra, wracając do sprawy, jeszcze polecam mieć rękawiczki, takie, jak ja to mówię, lekarskie, takie białe, zwykłe, zaraz wam tutaj pokażę, już wam rzucam. Właśnie tutaj są rękawiczki, są zwykłe rękawiczki, takie jak to się mówi, żółte, białe. One będą wam potrzebne, żebyście nie uwalili sobie ręki farbą. To zostawiamy, dwie rękawiczki nam w zupełności wystarczą, jeśli nie, nie macie dwóch, to wystarczy jedna. Teraz tak, czego będziemy potrzebowali? Będziemy potrzebowali Angelusa Flat Black, czyli dosłownie jest to e, czarny bez połysku. Mm, I tak, e, też biały bez połysku, jednak w tej chwili nie zabrałem go ze sobą. Czarny bez połysku, no i Finisher Flat Top, tak zwany e, najbardziej, niby najbardziej matowy, choć tak naprawdę nie jest najbardziej matowy. Jako ciekawostkę wam dodam, dlaczego właśnie ten finisher, ten rodzaj nie jest dostępny na multirenowacja kropka p l, a to dlatego, że Angelus Jednak zastanowili się po pewnym czasie i zrozumieli, skumali, że ten finisher nie był zbyt matowy, no i wycofali go zupełnie, że tak powiem, z obrotu i pracują nad nową formułą Flat Top dwa. To będzie zupełnie inny finisher, podobno ma dać naprawdę bardzo matową jakość, taką jak macie bezpośrednio na Jordanach. Na, dobrym przykładem są Maxy jedynki z midsolem, tam ten midsole jest naprawdę zawsze matowy, ładny. Mówię właśnie o białym kolorze. Ja go mam, został mi się, jest na multirenowacja kropka p l dostępny matte. To jest dawny, stary, podstawowy matowy. On jest trochę mniej matowy niż ten jednak, ale mm, też daje radę, więc spokojnie możecie go używać. I teraz tak, to są chyba bodajże, to są wszystkie rzeczy, których w tej chwili potrzebujemy. Mamy taśmę, mamy pędzel, który nam będzie potrzebny, jeden lub dwa. E, może być jeszcze aceton, jeśli chcecie na przykład wyczyścić swój pędzel, bo wiadomo, biały i czarny się ze sobą gryzą. Tego, tego nie robimy, nie używamy po białym czarnego albo odwrotnie, ponieważ musimy bardzo, bardzo dobrze mieć wypłukany pędzelek, ponieważ resztki zostają tutaj i się nie obejrzymy. Weźmiemy na przykład białym, malowaliśmy czarnym i przelecimy i będzie szaro, a to się, tego się po prostu już potem nie da zamaskować drugim białym, bo biały bardzo słabo kryje, o tym pamiętajcie, biały angelus strasznie słabo kryje. Warstwy białego Angelusa trzeba bardzo dużo, ale do tego zaraz przejdziemy. Ja już was tutaj wyłączam z tego widoku, będę wyżej i zobaczycie, jak to się powinno wszystko robić. Powiem wam też różne ciekawostki i rzeczy związane z tym, jak dobrze pomalować farbę, żeby mniej więcej, że tak powiem, nie odpadła zbyt szybko oraz jak ją pomalować, żeby ta farba przytrzymała się nawet podczas e, pochodu e, w deszczu małego. Dobra, ja już idę. Dobra, możemy już zacząć, że tak powiem, przygotowania do malowania. Na początku polecam wam, jeśli tejpujecie, to użyjcie taśmy bardzo dokładnie, przylegająco. Ja wam mniej więcej tutaj nie będę pokazywał, jak to się robi, bo, że tak powiem, jest to subiektywna ocena, tak? Ja na przykład robię to tak, inny może to robić inaczej. Ważne, najważniejsze jest to, żeby ta taśma rzeczywiście dotykała mm, tutaj midsola, była praktycznie żadnego nie było miejsca pomiędzy midsolem a na przykład naszym printem. Musimy to bardzo dokładnie robić. Bardzo dokładnie. Ja na przykład, o, tutaj zrobiłem, tu mi się bardzo podoba, tutaj było bardzo dokładnie, jednak to jest tylko miejsce, które jest bardzo dokładne. Żeby zrobić dalej, musielibyśmy na przykład dodać kolejne. Kiedy mamy na przykład mały prześwit, nawet na, najmniejszy prześwit, to wszystko musimy tejpować na nowo. Jak, i takie pytanie zadajecie, jakie taśmy polecam, no to ja powiem tak szczerze, że nie ma to znaczenia, jaką taśmę, jakiej taśmy użyjecie, jeśli zrobicie to dobrze, bo każdy, kto robi to dobrze, nie musi używać nie wiadomo jakich taśm, jeśli na, przy-, na przykład nie robicie nie wiadomo czego na tych midsolach. Taśma jest tak naprawdę ważne, żeby była dobra, żeby była markowa, tak? Tesa, trzy M, Scotch, to, to są marki, które mógłbym polecić.
Eee, co, co jeszcze? No i tyle, no możecie tu zobaczyć. Ja wam nie, nie wiem, czy to będzie wszystko ładnie, dobrze widać, ale tutaj nie ma, tutaj w tym miejscu nie ma, nie ma praktycznie, mm, nie widać tego printa i właśnie tak, jak tejpujecie, to róbcie tak. Żeby nie było widać, ale żeby nie nachodziła ta taśma na midsole, tak? Żeby jak, naj, jak najbliżej. No i ja jestem na przykład zadowolony z tego tutaj, z, z mojej taśmy, z, z taśmowania tutaj, bo tutaj praktycznie nie weszło nic na midsole. No wiadomo, że za pierwszym razem, zresztą jak nie, nie umiecie się obsługiwać takimi rzeczami, no to nie zrobicie tego tak dobrze. Ale jak to mówię, praktyka czyni mistrza. Dobra, to teraz przechodzimy do bardzo ważnej sprawy, czyli już e, malowania. To jest e, absolutna podstawa jest, żeby korzystać z tego dwadzieścia cztery godziny po zdjęciu farby, nie wcześniej, broń Boże. Jeśli zrobicie to wcześniej, możecie się pożegnać w ogóle z farbą, raz, dwa, trzy, wszystko odpadnie, nie ma gadania. dwadzieścia cztery godziny po acetonie. dwadzieścia cztery godziny, cały dzień czekamy. I tak, ważna sprawa jest to, że midsole jest zniszczony tutaj, to widać zresztą, nie wiem, czy będziecie to ładnie wszystko uchwycicie, ale ja wam pokażę jeszcze zdjęcia na fanpage'u. Ten midsole jest zniszczony, tak jak wam już mówiłem, ze zniszczonego midsola farba tu wiadomo, że będzie odpadać, to nie ma, nie ma gadania. Co było dobre, że te, te buty nie były wcześniej malowane, typu ja zdjąłem już wszystko z tych butów i one, że tak powiem, ten midsole nie, nie był podatny na to, że ktoś je źle pomalował, bo też wam powiem, jak niektórzy malują i wiem, że to jest, to jest błąd, wielki błąd, olbrzymi błąd, przez który często farba odpada w tych miejscach i jeśli ktoś tak robi, to w ogóle nie polecam się, nie, nie polecam takich, takiego kogoś, kto tak robi. Wiem, że w Ameryce mieli z tym duży problem, ale to są, to są typowe błędy nowicjuszy, które wam zaraz powiem. I tak, typowym błędem nowicjusza jest kładzenie farby białej na, na, tylko na części białej midsola i tejpowanie tutaj części czarnej. Tutaj wiadomo, mamy czarną część, ta trójka. Nie robimy tego, broń Boże, to w ogóle jest, e, nawet nie chodzi o malowanie midsola, tylko malowanie czegokolwiek, o zasady działania fizyki i, i zasady generalnie sprężystości przedmiotów. Przecież wiadomo, że jeśli jest tutaj, zrobimy nawet mały odstęp, ten mały odstęp, ta różnica tych e, poziomów, tak, wyobraźmy sobie farbę, jeśli malujemy coś do pewnego momentu, tak, malujemy linię, taką całą, malujemy całą kartkę i na środku zostawiamy e, malutki kwadracik, nie? Powiedzmy czerwony. E, I chcemy zrobić go właśnie, żeby, żeby był niebieski, no to nie da się, na, jak te farby się łączą ze sobą, na tym miejscu, gdzie wcześniej była taśma, tam się tworzy takie, takie puste przestrzenie, te farby nie dochodzą do siebie i nie sklejają się tak jakby. I od razu po wyjściu po prostu pęka ta farba na tych miejscach, gdzie e, oddzielaliśmy ją, czyli tą białą od czarnej. Broń Boże, tak nie robimy. Nakładamy na początku na cały midsole białą farbę, na cały midsole, tam też, gdzie będzie czarne, i dopiero później nakładamy czarną farbę.
To po prostu wyobraźcie sobie, że malujecie coś na czymś. Oczywiście, że będzie to lepsze niż namalowanie części i potem do, domalowanie drugiej części. To są farby, które, że tak powiem, mają jakąś tam swoją grubość pod koniec, tak? Wiadomo, że malujemy cienko, ale to nie ma znaczenia. To są tak zwane e, błędy, to są tak zwane te miejsca e, sprężyste. Tutaj wiadomo jest system i to wszystko tutaj pracuje. Jeśli tutaj będą małe przerwy, wiadomo, od tego e, tejpowania i tak dalej. Nawet jeśli to zrobimy tak, że lekko wejdziemy na ten biały, prawda? Rozumiecie, o co mi chodzi? To nie będzie miało e, takiej, że tak powiem, sprężystości. Dobra, wracamy już do malowania midsola bezpośrednio. E, czyli tak, jak już mamy wszystko obtejpowane tutaj wszędzie, gdzie chcecie, czyli guma, wszystkie części, których nie chcecie zamalować. Oczywiście jest to poradnik dla początkujących, jeśli e, dobrze posługujecie się pędzlem, nie musicie tego robić. Tak, zakładacie rękawiczki, rękawiczki są dość ważne, nie chcecie potem, żeby mieć farbę za palcami, nie, nie wygląda to ładnie, ja często po kustomizacji chodziłem na miasto i nie wyglądałem zbyt miło, wyglądałem, jakbym nie wiem czym się zajmował. I teraz tak, e, ja wam teraz nie pokażę, jak to się maluje, gdyż e, mam na, na te buty trochę inny sposób w tym momencie i muszę zrobić to trochę inaczej. Mm, jeszcze tutaj nie skończyłem wszystkiego na nich, więc e, mogę wam tylko powiedzieć, jak to się robi, tak plus minus mniej więcej. E, niestety musicie sobie zarezerwować kilka godzin, no tak z osiem. I to jest bite osiem godzin na malowanie jednej partii. No niestety nie da się tego zrobić krócej, żeby było dobrze. I teraz tak, najważniejsze, e, to jest e, cztery takie jakby warstwy grube, ale nie robimy grubych, my się skupimy na małych. dziesięć warstw małych na midsole. dziesięć małych warstw, e, jeśli chodzi o mm, biały, jeśli chodzi o czarny, będzie to, będą to cztery warstwy, coś takiego. Jednak nie trzymajcie się tego tak, że tak powiem, tak, tak mocno. Wiadomo, mówię tak, żeby minimalnie osiem, a maksymalnie to już jak tam e, chcecie, mm, powiem tak, do momentu, aż e, będzie wszystko e, gładkie, równiutkie i nie będą przebijać kolory spod spodu. To jest dobry moment, wtedy możemy przestać. I tak, e, każda warstwa czterdzieści pięć minut odpoczynku, małe warstwy, cienkie warstwy, nie za dużo. Mm, ja powiem tak, e, taki, taka buteleczka, którą kiedyś sprzedawałem, pięćdziesiąt mililitrów, ona by starczyła na malowanie około pięciu czy sześciu par nawet, bym szczerze powiedział. Wcześniej nie sądziłem, że to jest takie wydajne, ale rzeczywiście jeśli malujemy ładne, że tak powiem, warstwy cienkie, to wszystko jest super. I teraz tak, mamy tu bucik, malujemy, wiadomo, pędzelkiem. Spokojnie, daj, mamy czas, malujemy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wrzucałem kiedyś na fanpage'a filmik taki, na którym właśnie malowałem bredziki. Mm, tam było wszystko wiadomo, to raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy się dzieje tutaj tak, przy princie ładnie, wszystko tu mamy obtejpowane. No i dobra, no to mija te czterdzieści pięć minut, wszystkie warstwy, załóżmy białego położyliśmy, on jest cały biały. No i teraz tak, po białym czekamy około dwóch godzin.
dwóch, nawet trzech godzin, jeśli mamy cały biały i przed położeniem czarnego. I potem tak, tejpujemy ładno, ładnie to miejsce, tak? Odcinamy. To jest białe, pamiętajcie, jak wam mówiłem, cały jest biały. Dlatego odcinamy to miejsce, które ma być czarne tutaj, tak? Wszystko odcinamy e, tą taśmą i po prostu lecimy czarnym. Standardowo jedna warstwa czterdzieści pięć minut, prawda, druga warstwa po, znowu po czterdziestu pięciu i tak cztery warstwy. Ja myślę, że to ma naprawdę bardzo dobre krycie i już po dwóch, trzech warstwach już nic nie widać, a ta czwarta już mówię tak, tak na doklepanie. I co zobaczycie po tych farbach? One są flat, czyli jak już mówiłem, one są matowe. Midsole będzie super, super matowy, naprawdę super matowy, jak on wyschnie, czyli pod około dwudziestu czterech godzinach. Pamiętajcie, odstawcie na dwadzieścia cztery godziny, nic z nimi nie róbcie, broń Boże, nawet ich nie dotykajcie. Odstawcie je w miejsce, gdzie nie spadną, nic, nikt ich nie popchnie, nic się z nimi nie stanie. I po dwudziestu czterech godzinach zobaczycie, wszystko będzie super matowe. No ale jednak yy, dochodzimy teraz do tego momentu, gdzie trzeba nałożyć finisher, czyli po dwudziestu czterech godzinach. No i tak wam szczerze powiem, finisher, aha, finisher nakładamy na przykład gąbeczką, e, gąbeczką taką malutką, e, jak na dostaniecie multirenowacja kropka p l, ja wam tam wrzucę linka, możecie nałożyć też takim e, płatkiem higienicznym, prawda, bierzecie tak, tutaj płatka, przekręcacie, macie na płatku, no i nacieracie tak ładnie dookoła. Ale już wracając do tego, no niestety chcielibyśmy na przykład mieć matową, no wiadomo, Black Cementy trójki nie są, nie mają, nie miały matowego midsola, na przykład Bredy czwórki mają. No ale tak wam szczerze powiem, że farba, która jest matowa i farba, która jest bez finishera, czyli tego zabezpieczenia, pod wpływem wody często lubi pękać, lubi się wypłukiwać. Nie, nie wygląda to po prostu ładnie, nie wygląda to ładnie i e, zawsze polecam używanie tego finishera jednak. No jednak to jest to, co tam trochę zabezpiecza tą farbę i możemy być, że tak powiem, trochę bardziej mm, o to pewni. Co tak, no i nakładamy sobie tego fini-, ten finisher, e, też w odstępach, tak gdzieś mówię trzydzieści minut, czterdzieści pięć, to już tam, to już dowolnie, on szybko zasycha. I tak, nakładamy go tą gąbeczką na cały midsole, trzy warstwy lub nawet cztery. Mm, musimy uważać, żeby nie dotykać printa lub innych rzeczy, e, gdyż ten finisher po prostu zostawia, to jest taki, mm, mówię, jak połysk jednak, więc będzie kontrastowało, będzie widać, gdzie wyszliście za, więc mówię tak ładnie sobie tutaj zrobić. No i tak, potem co? Co po malowaniu? Buty po malowaniu muszą leżeć minimum dwa tygodnie, zanim je założycie. Raczej ja tak polecam. Znam ludzi, którzy na przykład zakładają czterdzieści osiem godzin po lub nawet, y, pół, y, wcześniej, po tygodniu. Jednak ja polecam tak poleżeć dwa tygodnie, no bo to jednak, em, że tak powiem, no, no jest malowanie, no nie wiem, ja tak słyszałem dwa tygodnie kiedyś od kogoś, usłyszałem, no i on mówi, że spoko, to ja mu zaufałem i nie chcę zbytnio tego zmieniać, bo ja sobie buty odmalowywuję, ale też właśnie czekam dwa tygodnie, wcześniej nie. I to jest teraz taka mała dygresja tutaj będzie.
No niestety buty jak kiedyś były malowane, były to malowane starsze roczniki, takie bardziej sztosiwa, które zakładaliście kilka razy do roku, nie? Dwa, trzy, może cztery razy do roku założyliście, raz na miesiąc to było wszystko. Teraz maluje się praktycznie wszystko, maluje się bredy czwórki, firedy czwórki, już takie najpopularniejsze u nas w Polsce. I powiem wam szczerze, że chodzicie w nich praktycznie codziennie, chodzicie w nich załóżmy kilka razy w tygodniu i potem ta farba, że tak powiem, lubi szybko odpadać. No i taka jest prawda, Angelus nie jest farbą, która jest przeznaczona do, że tak powiem, do midsoli, tak? Ona jest do skóry. I farba z midsola też lubi sobie szybko odpaść, szczególnie jeśli buty są dużo eksploatowane, tak jak na przykład już przy, przywołane przeze mnie bredy czwórki. Wiadomo, nie pojawi się pęknięcie po kilku wyjściach, po czterech, pięciu, ale jeśli im człowiek jest cięższy, tym bardziej to się pojawia. Ja w następnym odcinku, czyli za około dwa tygodnie, powiem wam, jak dbać o właśnie o farbę na midsolu. Tylko teraz tak wspominam, dlatego nie chcę mówić wszystkiego. No, ten odcinek i tak już właśnie będzie strasznie długi, gdyż są, są przewlekłe tematy. No i dobra, no i zobaczycie, o co mi chodzi, tak? Zobaczycie, o co mi chodzi. Mm, po wszystkim wiadomo, zdejmujecie taśmę. Aha, taśmę zdejmujecie od razu po nałożeniu, przed nałożeniem finishera, albo nawet po. Ale radziłbym przed. No więc dobra, przechodzimy już do podsumowania. Tak jak mówię, malowanie nie jest trudną czynnością. Pamiętajcie tylko, żeby tak w skrócie położyć warstwę białego na cały. Położyć tutaj, wiadomo, ładnie pomalować, czterdzieści pięć minut co warstwę, osiem do dziesięciu, jak ja to mówię, warstw białego. Potem bardzo cienki, to jest ważne. I potem po prostu czarnym przejechać i tyle. To nie jest nic skomplikowanego. Potem podłożyć się na dwadzieścia cztery godziny, potem pomalować finisherem, tak, nanieść finisher, czy trzy cztery warstwy nawet. No i potem, że tak powiem, odłożyć je, tak jak ja, ja to rekomenduję, dwa tygodnie. I wszystko powinno być ok, może właśnie midsole jest zniszczony, tam wtedy może odpadać. Za dwa tygodnie, równe dwa tygodnie właśnie, dlatego mówię, żebyście pomalowali sobie teraz, to za dwa tygodnie usłyszycie, jak dbać o tą farbę, żeby po malowaniu nie pękała. Dzięki za wszystko. Tutaj dzisiaj taka ciekawostka była nagrywana, tutaj jest taki mój mały warsztat. Mm, wszystko, że tak powiem, będzie jest do dogadania. Na moim fanpage'u zamieściłem taką małą aktualizację tego, co się będzie działo przez najbliższe tygodnie. Mm, mam nadzieję, że będziecie ze mną, że będziecie, że tak powiem, dalej wspierać mnie i tutaj, że tak powiem, razem ze mną rozwijać tą scenę sneakerową w Polsce. Teraz właśnie się dużo działa, Angelus nareszcie jest dostępny w Polsce, możecie sobie normalnie kupić. Ja wam wszystkie linki tutaj wrzucę. Zapraszam również na konkurs na mój fanpage i od razu zapowiadam następny konkurs, który będzie polegał na zaprojektowaniu swoich własnych butów. I ja wybiorę najlepszy projekt i nagrodzę go nagrodą w wysokości stu złotych. To jest będzie bon do wykorzystania na multirenowacja kropka p l. Na pewno wam się przyda, jeśli na przykład będziecie chcieli kupić Angelusy, tak jak mówię tutaj, do malowania tego buta. Także dziękuję bardzo i zapraszam na fanpage, zapraszam, żeby mnie subskrybować i lajkować na fanpage'u, również wchodzić na mojego Instagrama WujekRada Customs. Dzięki, do widzenia.